Michał, dziesięć złotych. Widziałem w poprzednim tygodniu Ryszarda twojego ojca z Anką i Tamarą na obiedzie w Pabianicach i całował je obie w usta, nie wydaje ci się to dziwne?
Twitch.
Dawid, jak to jest możliwe, że idziesz, idziesz, idziesz na randkę z dziewczyną i całujesz inne dziewczyny? Bo ja nawet nie jestem w stanie tego wyobrazić.
To jest inna bajka, to jest inna kreskówka.
<laughs> Nie, no ty jesteś babiarzem. <laughs> Przyznaj się oficjalnie, że kochasz kobiety z całego świata, no.
Jak Bandura i tego, Mergana.
Nie, akurat nie oni, bo oni są w stałych związkach już bardzo dużo lat, tak samo jak i ja.
Tak dużo lat. Są takimi babiarzami jak ty.
Jak Bandura jest z dziewczyną dziewięć lat i ma
Bo
A kiedy
narzeczoną.
mi się przypomniało.
dzisiaj...
O!
No?
A co było przed y, spotkaniem, jak wszedłeś na live jakiejś dziewczyny, takiej blondyny, to co jej mówiłeś? Przed spotkaniem.
No to było, to było chyba cztery tygodnie temu. Domu na moim live'ie.
Słuchaj, Tamara, to jest nieważne, bo to było cztery tygodnie temu. No Dawid, ale ty tak nie możesz robić.
Ważne, że łysy Dzinold leci na lewo i prawo z babami jak ja.
Jak ja!
Jak ty?
Aha! Czyli się przyznałeś teraz, że lecisz na lewo i prawo.
Ale to Dawid w końcu jak jest między nami, bo ja już nie wiem.
Czas pokażę, zobaczymy, czy nie będziesz mi kontrolować.
A, a ja co ze mną? Ja mam czekać na ciebie? Na księcia?
Ja nie wiem, że...
Jesteś pierwsza w kolejce, jesteś pierwsza w kolejce. Czy to prawda, czy to prawda, że ty, Tamara, nalegałaś na spotkanie?
Tego mnie...
No nie, no Dawid chciał się spotkać, bo no jesteśmy razem podobno, tak?
Ale się, Dawid, gubisz w zeznaniach. Naprawdę. Jesteśmy pół godziny na Discordzie. Już słyszałem. <laughs> On jest jeszcze z siebie dumny.
O kurwa, ale chyba, ale moci, ale widzowie jaja, ale jaja.
Że, żeby wam zaraz nie powiedział, że to jest Prima Aprilis, bo ostatnio dziewiątego listopada też chłopakom zrobił Prima Aprilis. Nie, nie, nie.
Dawid, wróćmy do tego tematu, proszę, bo mi
No to
No, widzisz?
bardzo zależy.
wróćmy, wróćmy.
Że...
Widzisz, widzisz jak dziewczynom zależy, a ty się śmiejesz cały czas.
Nie, mi nie jest do śmiechu.
Nie?
<laughs> Chyba było przed chwilą.
Czekaj, czekaj, siedem złotych, siedemdziesiąt groszy.
Dawid, uważaj, byłem na live Dzinolda i on próbuje zrobić tak, żebyś zerwał z Tamara.
A, próbuję, żeby zerwał z Tamarą.
Nie słuchaj wszystkich ludzi, którzy do ciebie tak piszą.
Dawid, uważaj, bo Dzinold robi tak, żeby zerwał z Tamarą, nie słuchaj się go.
Dawid! Dawid, to, że się raz z Tamarą widzieliśmy, to nic nie znaczy.
Co kurwa?
Nie możesz tak łatwo wierzyć.
Co kurwa mnie się z Tamarą?
Żartuj! Żartuję, Dawid! Żartowałem.
Nie, kurwa, dobra, kurwa.
Da Dawid! Poszedł. Gdzie jest Dawid Jasper?
Nie.
Nie, on mnie usunął ze znajomych! Nie no, muszę go... Muszę go uspokoić, muszę mu wysłać donate'a. Pięć dych. Dawid, to był żart. Wracaj. To pilne. Dawid! Wracaj tu! Widzę, że mnie widzisz.
Nie, z Sebastianem się spotykała, nie, teraz z Dzinoldem, teraz z Dzinoldem, teraz z Sebastianem, nie, to, to nie, nie, ja tego nie wybaczę. Nie wybaczę, spotkała się z Dzinoldem, teraz z Sebastianem, nie.
Dawid, ja żartowałem!
Nie, nie wrócę, za to, co mi zrobiła tą zdradę, nie wybaczę.
Dawid! To nie była żadna zdrada, chodź tu! Dawid, chodź porozmawiać na spokojnie.
siedem złotych dziewięćdziesiąt.
Halo.
Halo. Dawid, ja żartowałem, nie denerwuj się, bo nie chcę, żebyś się denerwował.
Ja wiem, że o Sebastiana chodzi, ja wiem, wysłał donata, żeby spytał się Tamara o Sebastiana, ja wiem dobrze, o co chodzi.
Nie, Dawid, Dawid, stój! Dawid, stój.
Nie wierz ludziom w donatach, bo ludzie w donatach cię trolują. Ja też cię teraz trollowałem, za co cię bardzo przepraszam, bo aż mi się głupio zrobiło, jak się zdenerwowałeś, bo mogłeś się zdenerwować. Ja skłamałem i ludzie piszą ci specjalnie w donatach, żeby ci, żebyś się denerwował. Nie możesz takich, nie możesz, że ktoś ci napisze, wyślę ci siedem złotych i ty mówisz, że, yy, że, to, że, że na pewno tak było. Ty to musisz wyjaśniać z Tamarą albo z jakąś, z jakąś dziewczyną, o którą chodzi.
Yy, o, o Sebastiana, że yy, oni wiesz co robili, ja, ja nie, ja i...
Dawid, ale ludzie kłamią, ludzie ci robią pod górkę specjalnie. Naprawdę, ty sobie to musisz wy, wy, rozmawiać o tym z Tamarą, bo ludzie będą ci wszystko wkręcać. Zaraz się dowiesz, że całe Pabianice były z Tamarą.
Dawid, to jest nieprawda. Tyle razy ci mówiłam, że ludzie specjalnie tak gadają i ty to rozumiesz, a za chwilę znowu w to wierzysz.
I tak się cieszę, że nie miałem Dawida streama odpalonego, bo normalnie knaga była. On wyszedł? A tyle walczyłem, żeby tu wrócił. Gdzie on jest? Dawid, wróć na Discord i porozmawiajmy.
Mieli seks z Sebastianem, on C.
Tamara potwierdziła, że jest z Sebastianem, tak?
Nie potwierdziła!
Aha!
Dawid!
Tamara potwierdziła, że jest z Sebastianem.
Po chuj oni go tak w tych donatach trolują.
Ale na pewno jest z Sebastianem, widzowie, napiszcie na czacie! Napiszcie, widzowie, na czacie, czy jest z Sebastianem! Powtarzam, widzowie, napiszcie na czacie, czy jest z Sebastianem!
Ej, mi jest go szkoda. Dawid.
Czy to jest dobre info? Czy to jest prawdziwe info, widzowie? Napiszcie na czacie! Tak, tak! Aha, dobra, wszyscy piszą, że tak, dobra! Aha, dobra! Prawdziwe info, dobra!
A wiesz, że Dzinold ruchał sąsiadowi babę i ma z nią dziecko.
Nie wnikam, co jest między Dzinoldem a tą babą, nie wnikam!
Dawid, wróć!
Spotykając się z Tamarą! Dzinold przesadził, spotykając się z Tamarą!
Kurwa, Dawid. Dawid, proszę cię, odbierz.
Dzinold, osiem złotych. Oj Dawidku, ta Tamara jest młoda, że nie czujesz jej powietrza.
Nie, ja tego nie słucham. Dawid, Dawid, wróć na Discord.
Aha! Aha, rozumiem, Dzinold! Aha, dobra! Aha, dobra!
Ej, ale...
Rozumiem, rozumiem, Dzinold.
Ej, że on ma donaty minimalnie od ośmiu złotych, ja mam od pięciu.
Niezły donate, Dzinold, niezły donate.
Dawid, wróć, wróć na streama mojego, błagam.
Aha, Dzinold za donate'a, dobra.
Dawid, to nie ja wysłałem. Dawid, ja ciągle siedzę i tu walczę o ciebie.
Michał, dziesięć złotych. Widziałem w poprzednim tygodniu Ryszarda twojego ojca z Anką i Tamarą na obiedzie w Pabianicach i całował je obie w usta, nie wydaje ci się to dziwne?
Twitch. Nic mi się już nie wydaje dziwne między mną a Tamarą.
Nie. Dawid, proszę cię, Dawid.
Nic mi się już nie wydaje dziwne między mną a Tamarą.
Dawid, proszę cię. Dawid, słuchaj mnie.
Nic mi się nie wydaje dziwnego między mną a Tamarą.
Dawid. Aha, to Tamara dzwoni do niego.
Tamara, jak chcesz, to sobie leć do tego Sebastiana i leć sobie do Sebastiana, jak lecisz na dwa fronty, leć sobie do Sebastiana.
On dzwoni do innego Dzinolda.
No jestem.
No i widzisz, widzisz, patrz, teraz mnie posłuchaj, teraz mnie tak szczerze posłuchaj i mi nie przerywaj. Ludzie cię trolują w donatach, wysyłają moje niki. Widziałeś teraz, rozmawiałeś z dwoma Dzinoldami na Discordzie. I obydwaj ci wysyłali jakieś brzydkie zdjęcia. Nie wiesz w to, co ci ludzie piszą w, w tych donatach, te głupoty. Yy, odnośnie mnie, Tamary i tego wszystkiego.
Złotych jeden.
A o jakichś sąsiadkach i tak dalej.
Posłuchaj Tamary łysy kocham.
Nie słuchaj tych głupich ludzi, rozumiesz? Nie słuchaj tych głupich ludzi.
Sebastian i Tamara mamy otwarty związek, Tamara.
Bo cię kłamią i się nie pytaj, Dawid, czatu, czy yy, Tamara jest z Sebastianem, bo to jest oczywiste, że ci wszyscy napiszą tak. Jak ja bym się teraz...
To na...
Dawid, Dawid, jak ja bym się teraz zapytał swojego czatu, czy jestem z sąsiadką, to oni też by mi napisali, że jestem. Gdzie nie jestem, rozumiesz? Oni cię po prostu trolują. Bo mi jest...
Ale nie rozumiem, że wszyscy piszą na czacie, że to info jest prawdziwe.
Dawid, a ty nie rozumiesz, że wszyscy cię kłamią?
Wiesz co, jedna rzecz jest, że z Sebastianem, a druga rzecz, że spotkałeś się z nią, spotkałeś się z nią i to mnie uraziło.
Dawid... Dawid, to był żart. Głupi żart z mojej strony, bardzo zły. Za...
Nie, to nie był głupi żart.
Dawid, <laughs> Dawid, ja... Nie no, on wyszedł. To była prima aprilis, to był.
Aha, to znaczy, że Tamara jest w związku z obydwoma. To znaczy, że Tamara jest w związku z Sebastianem, a na lewym boku spotyka się z tym, z Dzinoldem. Aha!
Dawid, wracaj na Discord, to pilne.
Na trzy leci dokładnie. Na mnie, na Sebastiana i na Dzinolda.
Dawid, Dawid.
Nie będę gadał z Dzinoldem. Mam dosyć. Mam dosyć!
Nie no, ja próbuję Dawidowi to jakoś wyjaśnić, ale no, jest ciężko. Dobra, wysyłam mu stówę. Dawid, tu teraz serio, łysy, Fame M M A. Wróć na Discord i porozmawiajmy. Nie, widzowie, bo wiedziałem, że mu się wkręci głupia faza, a tego nie chciałem właśnie. Bo ja go naprawdę lubię, ale pewnie jest taka kolejka donate'ów. O, już nie płaczę.
Mam dosyć, widzowie. Jeśli ja mam takie coś znosić u Tamary, że ona jest z Sebastianem, to mam wyjebane na to.
Stówę, Dawid, zobacz!
Mrdzinold. sto złotych. Dawid tu teraz serio łysy z Fame M M A, wróć na Discord i porozmawiajmy normalnie, żebyś się nie denerwował.
Oho.
Dzinold za sto złotych.
A jak ja... Z... <laughs> Ale to jest, kurwa, aktor! Jaki to jest aktor! Co za... <laughs> Ty, co za to jest cwaniak!
Już chodzę!
Rinty.
Co za aktor!
Dawid posłuchaj Tamara.
Dzwonię do niego.